Cześć, witajcie na kanale Ej, kto ma asystę, ja jestem Bartek, a od dzisiaj ruszamy z nową serią filmów pod sezon F P L dwadzieścia dwa dwadzieścia trzy. Weźmiemy sobie pod lupę nie takie oczywiste budżetowe opcje z obrony, ale z tego miejsca bardzo chciałbym Wam podziękować za tamten sezon, za wsparcie, które mi okazaliście, ale także za zaufanie, którym mnie obdarzyliście. Jak na niepełny sezon czterysta subków to dla mnie bardzo dobry wynik. Jak zaraz zobaczycie, grafika tro-, została troszeczkę odświeżona i mam nadzieję, że przypadnie Wam do gustu. W sumie już dawno tego nie mówiłem, ale jeśli spodoba Wam się ten materiał, koniecznie zostaw łapkę w górę i daj subka. Lecimy do pełnego tysiąca w tym roku, ale nie przedłużamy, zaczynamy. Tariq Lamptey zawsze będzie na mojej liście. Jestem fanem tego Anglika, to znaczy Ganijczyka, bo kilka dni temu zdecydował się reprezentować Ganę i chyba słusznie, bo konkurencja na prawej obronie w reprezentacji Anglii jest ogromna. Lamptey bez zmian ze swoją ceną w porównaniu do sezonu dwadzieścia jeden dwadzieścia dwa, czyli cztery i pół miliona. Wrócił po kontuzji i widać było, że od razu ten potencjał jest ogromny. Nie wiem, czy pamiętacie mecz z Leeds, gdzie tam skręcił Firpo, także ten musiał zejść w połowie. Ale Potter bardzo mądrze zarządzał czasem gry Tarika. W sumie uzbierał tysiąc pięćset pięćdziesiąt sześć minut w trzydziestu meczach, czternaście razy wchodził z ławki. Niestety nie zdobył żadnej bramki, chociaż expected goals miał jeden czternaście, zanotował dwie asysty przy wskaźniku expected assist dwa dziewięćdziesiąt trzy. Ja jako fan Brighton cały czas sobie wmawiam, że ten sezon będzie przełomowy i uda się zapewnić miejsce w europejskich pucharach. Oby tak się stało, ale jedno jest pewne, Tariq jest i będzie na moim radarze przez cały sezon. Brighton zaczyna z United na wyjeździe, potem Newcastle, West Ham, Leeds i Fulham, także terminarz naprawdę jest bardzo przyjemny. Kto nie miał Jamesa Justina w sezonie dwadzieścia dwadzieścia jeden, to chyba coś źle robił. Bardzo fajnie oglądało się Anglika do momentu, w którym został poważnie kontuzjowany i wrócił dopiero na końcówkę poprzedniego sezonu. Widać było, że nie do końca prezentuje się tak, jak nas do tego przyzwyczaił, ale nic w tym dziwnego. Spowodowało to spadkiem z ceny z pięciu milionów na cztery i pół i od razu zapala się żarówka nad głową, jak Leicester będzie wyglądać w obronie w tym sezonie, bo w tamtym w ogóle to nie wyglądało, prawdopodobnie przez masę kontuzji i karygodne błędy sabotażysty z Turcji Soyuncu. Justin zagrał w trzynastu spotkaniach, łącznie uzbierał dziewięćset dziewięćdziesiąt siedem minut, nie strzelił bramki, nie miał też asysty, chociaż z tego co kojarzę było bardzo, bardzo blisko. Expected goals zero sześć, expected assist zero osiemdziesiąt siedem. Bardzo mu kibicuję w tym sezonie i niewykluczone, że tego Justina gdzieś upcham w drafcie numer pięćset czterdzieści jeden. Jeśli się nie uda, to pewnie ze względu na kalendarz. Brentford, Arsenal, Southampton, Chelsea i później jeszcze Manchester United to dosyć średnio, sami musicie przyznać, ale od kolejki szóstej Lisy będą miały zieloną łączkę, to może wtedy.
Kolejny obrońca z półki cenowej cztery i pół miliona, Rico Henry, wahadłowy Brentford wydaje się bardzo solidną opcją. Trzy bramki w tamtym sezonie przy wskaźniku dwa dwadzieścia pięć expected goals i niestety żadnej asysty przy jeden osiemdziesiąt pięć expected assist. Gdy jest zdrowy, to gra trzydzieści cztery mecze w poprzednim sezonie i ponad sto punktów w F P L-u. Jeśli powtórzy się sytuacja z początku sezonu dwadzieścia jeden dwadzieścia dwa, gdzie Brentford grało znakomicie w obronie, myślę, że Henry będzie naprawdę solidnym asetem, tym bardziej, że na papierze terminarz podopiecznych Franka wygląda bardzo, bardzo fajnie. Od trzeciej kolejki zagrają z Fulham, Evertonem, Crystal Palace, Leeds i Southampton, także czyste konta mogą się pojawić, a dodatkowo jakieś zwroty z przodu. Pokazał, że potrafi to robić już w tamtym sezonie. No to czas teraz na obrońcę z top sześć. Trevor Chalobah po odejściu Rudigera i Christiansena wydaje się być pewniakiem do gry w obronie Chelsea. No chyba że jeszcze kogoś dokupią. Są plotki o De Ligcie, ale na tą chwilę został tylko tak naprawdę Thiago Silva, Sarr, Azpilicueta i właśnie Chalobah. W większości draftów priorytetem z obrony The Blues jest Mendy na bramce albo James i Chilwell w obronie i wcale się nie dziwię, ja też mam Chilwella, ale gdyby komuś brakowało tego jednego miliona, to Chalobah wcale nie musi być złym wyborem. Jak pokazał w poprzednim sezonie, potrafi strzelać bramki czy to z głowy po stałym fragmencie gry, czy też z dystansu. Trzy bramki, jedna asysta w dwudziestu spotkaniach to naprawdę bardzo dobry wynik jak na środkowego obrońcę. Jego cena to pięć milionów, czyli jeden milion taniej od Jamesa i Chilwella i pół miliona taniej od Thiago Silvy. Martwić mogą jednak odejścia kluczowych stoperów. Jednak kto jak kto, ale Tuchel zna się na obronie i ustawianiu właśnie tej obrony. Także o czyste konta raczej nie musimy się martwić, tym bardziej, że kalendarz od samego początku dla Chelsea jest bardzo fajny i przyjemny. Everton, Leeds, Leicester i Southampton w pierwszych pięciu meczach. Ostatnia propozycja na dziś to Czech z West Hamu. Człowiek, który był ze mną sezon temu i dwa sezony temu. Jakiś dziwny sentyment czuję do, właśnie do Coufala. Tylko dwadzieścia osiem meczy w poprzedniej kampanii ze względu na kontuzję. Tam były jakieś problemy z przepukliną bodajże, ale zdołał zdobyć cztery asysty do kolegów. Niestety bez bramki przy wskaźniku expected goal zero dziewięćdziesiąt trzy. West Ham po bardzo dobrym sezonie i przy dobrych transferach teraz myślę, że znowu namiesza tutaj w czołówce Ligi Angielskiej, czego im serdecznie życzę. Co prawda zaczynają mecz z mistrzem Manchesterem City, ale potem trzy przyjemne spotkania z Nottingham Forest, Brighton i Aston Villą. To tyle na dzisiaj. Mam nadzieję, że ten krótki filmik Wam się podobał. Jeśli tak było, to doskonale wiecie, co macie z tym zrobić. Następny materiał oczywiście będzie z pomocnikami, a potem z napastnikami. W ogóle to jestem bardzo ciekawy, czy którąś opcję z dzisiaj rozważacie do swojego składu. Jeśli tak, koniecznie napiszcie w komentarzu. Jeśli zaś nie było waszej budżetowej opcji, to oczywiście też napiszcie, komu wy się przyglądacie. A w ogóle to jeśli Jeśli macie jakiś ciekawy pomysł na content dla Was, śmiało uderzajcie, czy to w komentarzu pod filmem, czy na Discordzie, w Facebooku albo Twitterze. Wszystkie linki znajdziecie w opisie. Oczywiście na sam koniec zasubskrybuj ten kanał, daj łapkę w górę, uderz dzwonek, żeby być na bieżąco z wszystkimi filmami na kanale. Trzymajcie się i cześć!